Witajcie, kochane dzieciaki. Mam nadzieję, że macie wspaniałe wakacje, wspaniałą pogodę i że nie zapominacie o Piśmie Świętym i o naszej Biblii. Zapraszam Was dzisiaj do kolejnej przygody z dziejami apostolskimi. Dzisiaj mamy fragment rozdziału 11. Kiedy zacząłem mówić, Duch Święty zstąpił na nich, jak na nas na początku. Przypomniałem sobie wtedy słowa, które wypowiedział Pan. Jan chrzcił wodą, wy zaś ochrzczeni będziecie Duchem Świętym. Jeżeli więc Bóg udzielił im tego samego daru, co nam, którzy uwierzyliśmy w Pana Jezusa Chrystusa, to jakżeż ja mogłem sprzeciwiać się Bogu? Dzisiaj mamy taki fragment, w którym Piotr, bo tutaj jest mowa o świętym Piotrze, to on mówi, że kiedy zaczął mówić, Duch Święty zstąpił. Spotkał takich ludzi, o których mógł myśleć, że oni są poganami. Poganie kiedyś w czasach apostołów to byli ludzie, którzy nie znali Jezusa, którzy, dzisiaj byśmy o nich powiedzieli, że są niewierzący. I Piotr spotkał się z nimi, no i na polecenie Ducha Świętego zaczął do nich mówić o Bogu, o Jezusie i doświadczył, zobaczył, jak ci ludzie zostają napełnieni Duchem Świętym. I jak sam mówi dalej, jeżeli więc Bóg udzielił im tego samego daru, czyli Ducha Świętego, co nam, którzy uwierzyliśmy w Pana Jezusa, to jakże ja mogłem sprzeciwiać się Bogu? Piotr dzieli się z nami, że miał wątpliwości co do tego, czy aby na pewno powinien do tych osób mówić. Możecie się zastanowić, czy może w waszym życiu też są, albo czasem wam się zdarza spotkać takie osoby, które wiecie, że albo myślicie o nich, że są niewierzące. Być może one same mówią, być może jakieś dzieci, koledzy, koleżanki w szkole mówią, że o, ja to w Pana Boga nie wierzę. Albo że na przykład ktoś im mówi, że Pana Boga to nie ma. I wtedy możecie sobie pomyśleć, że o, z takimi to nie warto gadać, nie warto mówić o projekcie Moja Biblia, o mszach dziecięcych, albo o flagowaniu, czy o innych fajnych rzeczach, które na tej drodze z Panem Bogiem mamy. I Piotr nam dzisiaj dzieli się swoim doświadczeniem i pokazuje, że nie warto wydawać takich osądów, że komuś nie powinniśmy mówić o Panu Jezusie. Więc jak spotykacie takie osoby, o których możecie pomyśleć, czy że są niewierzące, albo że nie warto im opowiadać o Panu Jezusie, to może moglibyśmy wtedy zawołać: Duchu Święty, przyjdź i pokaż mi, daj mi słowa, jeśli chcesz, abym podzieliła się moim doświadczeniem Ciebie z tą osobą.
I być może przyjdzie Wam do głowy taka myśl, bo po prostu zaczniecie nagle opowiadać. A wiesz, byłem kiedyś na takich warsztatach plastycznych i tam robiliśmy postać Pana Jezusa z różnych materiałów, a śpiewaliśmy takie piosenki, a ja chodzę na takie msze o 10 i tam flagujemy i uwielbiamy Pana Jezusa, jest dużo radości. I różne, różne pomysły Wam przyjdą do głowy, żeby komuś opowiedzieć o Waszym życiu z Duchem Świętym, z Panem Jezusem. I może zobaczycie, jak ktoś po prostu zaświecą mu się oczy i powie, wiesz co, ja też chcę tam pójść, ja też chcę tego Ducha Świętego poznać. Ja Wam bardzo serdecznie tego życzę, żeby w Waszym życiu było dużo takich ludzi, takich dzieciaków i też może osób trochę starszych od Was, którym jak będziecie opowiadać o Duchu Świętym, czy nawet opowiadać o tych słowach, które tutaj w Piśmie Świętym mamy, o tych naszych przygodach biblijnych, które razem przeżywamy, żebyście zobaczyli, jak im się zaczynają zmieniać buzie, zmieniać oczy i widać na ich twarzach zainteresowanie, ciekawość i one mówią w końcu, pokaż mi tego Ducha Świętego, zaprowadź mnie tam, bo ja też chcę spotkać tego Jezusa, którego Ty znasz, o którym Ty mi opowiadasz. W moim życiu jest dużo takich osób, na pewno kilka, którym z odwagą jakoś opowiedziałam o moim doświadczeniu, o tym, że ja spotkałam kiedyś w moim życiu Pana Boga i że okazało się, że On jest bardzo dobry i że On cały czas w moim życiu dużo dobrego robi. I takie osoby zapragnęły pójść ze mną tam, gdzie ja Go spotykam, tam, gdzie Go doświadczam i same też Go doświadczyły. I do dzisiaj razem nieraz się modlimy, razem uwielbiamy Pana Boga, a czasem nawet wspólnie wychodzimy do świadectwa czy do jakiejś posługi. To jest możliwe. I wierzę, że nie tylko w życiu nas, dorosłych, ale już w wieku waszym dziecięcym możecie innych zarażać, innym mówić o Jezusie i widzieć, jak się nawracają, jak zaczynają wierzyć w Boga. To się nazywa ewangelizacja. A zatem, idąc za świętym Piotrem, nie wątpimy i nie sprzeciwiamy się, nie zastanawiamy się, czy ktoś jest wierzący, czy niewierzący, czy komuś warto, czy nie warto mówić, ale mówimy o Panu Jezusie. I a przede wszystkim wołamy Ducha Świętego i pytamy się Go i prosimy, żeby On nami kierował i wtedy, kiedy mamy mówić, żebyśmy nie bali się mówić. Zatem zachęcam Was do tego. Napiszcie dzisiaj w komentarzu, możecie napisać w komentarzu dzisiaj jakieś fajne słowo albo jakąś fajną przygodę apostołów, którą zapamiętaliście już z tych naszych odcinków wakacyjnych z dziejów apostolskich. Podzielcie się, co szczególnie zapamiętaliście, jakąś przygodę naszych apostołów. Zapraszam Was do wspólnej modlitwy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Korzystajcie bardzo mocno z wakacji, z sierpnia, bo to już ostatni miesiąc, więc na maksa wykorzystajcie piękną pogodę, że dużo bądźcie na dworze i nie zapominajcie o Duchu Świętym, o Panu Jezusie, o naszej Biblii, bo Pan Jezus o nas nie zapomina i my też nie chcemy o Nim zapominać. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!